Tym kodem, bo jest sześć osób.
Nie wiem, jest nowy kod jest teraz.
No jest nowy kod, no.
Bez resetu teraz, dobrze. Zmieniam w takim razie tutaj klucz dostępu.
Jeden...
Ja z tobą jestem.
jeden
Ja jestem, kitam się pod domkiem i się leczę. Plecy jeszcze mamy.
Ej, wy, wyrzucam go! Kurwa!
Na zewnątrz jest.
Ja leżę. Wywalił mi do Windowsa.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Leszek, weź niego.
W domku?
Ej, czołgaj się do ciebie mini?
Każdy element układanki po stronie ENCE to robi i to jest wielka wartość tej drużyny i to musi przynosić sporo spokoju, mam wrażenie, drużynie ENCE, że tak naprawdę na jakiej pozycji byś nie grał, jakiej rundy nie widziałbyś na ekranie, to wiesz, że zarówno ty, jak i twoi koledzy, nie wiesz, co oni robią, nie wiesz, gdzie oni są, ale możesz być przekonany, że oni dowiozą, że oni zrobią eliminację, że oni pomogą ci taką rundę wygrać.
Przede wszystkim jeszcze zwróćmy uwagę na Hadesa i, i defensywę na Nuke'u. To jest niesamowite, ile on robił.
Pięciu, kiedy nie idzie, prawda? I kiedy kapitan...
Jesteśmy na wizji?
Wciąż jeszcze się kameruje, to tak.
Ale dobrze, <clears throat> dobrze, dobrze.
E, ale kiedy, kiedy kapitan robi nagle fragi, wiesz, otwierające, prawda?
Kapitan, tak.
Kiedy kapitan otwiera, to ja myślę, że cała drużyna idzie, idzie za ciosem. I widzieliśmy słaby mecz Brokiego i Robsa na początku, prawda? Bardzo słabo grali, no mówmy się. Tam było pięć trzynaście, sześć, sześć piętnaście, jakieś statystyki tych zawodników, także nie szło zupełnie.
Mhm, mhm. Było, było słabo.
I w tej drugiej połówce zobacz, co robi Robs, co robi Broki. Agresywne skróty rampy, agresywne piki. Oni poczuli tę, tę krew, oni poczuli moc właśnie za sprawą tego, tego ducha Karrigana.
Mocy było, dużo mocy było.
Było dużo mocy. Nie no, naprawdę rewelacyjny, rewelacyjny mecz i, i z przyjemnością za chwilę przejdziemy na drugą mapkę.
Oj tak, oj, zdecydowanie.
Ale najpierw nasi eksperci jeszcze sobie troszeczkę porozmawiają o tej pierwszej mapie. A
Jechali na tych pistoletach na gwoździe.
I, i, i przegrali.
Wzięli kałachy, rozstawili się i rundę wygrali. A tutaj jednak Navi, mimo tego, że gdzieś tam się rozstawili, mieli te bronie, to jednak bez nie dało się utrzymać. Najpierw Hades od przebudówki, potem Dycha, który wyskakuje jak Tadeusz Norek z kanału, prawda? I kasuje tego po lewej.
<laughs> Oj tak, oj tak.
No coś pięknego.
Coś w tym jest, ale zobaczmy też, z jaką z łatwością Navi zdobyło tego B S a i zwykły, szary, może powiedzieć, zjadacz Counter-Strike'a nie wiedziałby, że czy będą odbijać, czy nie będą odbijać, a tu spoko.
Zespół Simpla, w końcu coś się dzieje, no od tego zespołu, patrząc, że muszą wygrać drugą mapę, oczekujemy dominacji. Chopper, świetna pozycja.
Ojejku! Ojejku!
Co się tu dzieje? Jaka rozdziałka?
Nie! Nie!
Hades, Spinx, tylko i wyłącznie oni z karabinami, teraz Snappy, który zaryzykował, ale Snappy z jednym drugim strzałem, Spinx z dominacją, teraz dycha!
Co jest? Egzekucja!
To będzie domknięcie, nie ma innej możliwości, ale w jakim pięknym stylu HooXi pozostaje sam w sytuacji jeden na czterech. Jedyne, co chyba w tym momencie może zrobić, to tylko i wyłącznie marzyć o tym, aby taka runda właśnie nigdy nie miała miejsca, ale Spinx mówi, że to dzieje się naprawdę. To jest rewelacyjne domknięcie od ENCE. O błędnym stylu dwa do zera. Wygrali mapę rywala. Mieliśmy spore oczekiwania co do mapy Vertigo. Tutaj jednak z większymi problemami. Ale ile akcji, ile kluczowych zagrań drużynowych. Przyjemnie się oglądało ten mecz.
I są te uśmiechy, są te uściski, są zadowoleni zawodnicy ENCE.
Oby S!
Brawo, no to jest coś, coś niesamowitego, tak pięknie się to ogląda. Nie tylko świetnie pokazali się na Majorze, zwyciężyli w ćwierćfinale, no naprawdę, fantastyczna historia.
Saju! Czapka oddaje! Czapka oddaje! Czapka oddaje! W tym czasie nie będzie w stanie nawet wyeliminować jednej osoby, ale rewelacyjnie Simple, tak jak mówiłem, refresh. To miał być ten as z rękawa wyciągnięty właśnie w najmniej spodziewanym momencie, ale zobaczmy Simple. To jest właśnie ten zawodnik. To nie była ostatnia runda. Na razie całkiem ciekawie to wszystko się prezentuje. No, atmosfera
Widzą, by ten finał był taki jak ślub mojego brata z, z wczoraj, prawda? Gdyby ślub mojego brata był taki jak ten finał, to, to myślę, że przed ołtarzem jakby tam mój brat zaczął mówić, że może jednak nie chce, a może jednak chce, no dobra, to weźmy ten ślub, a może jednak nie, a dobra, bierzmy ten ślub. Wiesz, jakby to, tutaj to, była, to był taki roller coaster, to było, to było wszystko jak w kalejdoskopie, to się zmieniało z minuty na minutę i...
No zwłaszcza, zwłaszcza na tej pierwszej mapie, tam no to myślę, że możemy tutaj być spokojni o jego dyspozycję.
może
Auga znaleźć, a ta M K to jest fatalne w porównaniu do auga na daleko.
Nie wiem, zgłaszam tego chłopa, bo on mnie wkurzył.
Ale.
Koniec. No ale ja na piąte miejsce jest git, no miałem dwa fragi. Ile,
No.
Lilki, Miko, Shot, nic nie mieliśmy.
ile fragów mieliście? Nic mieliście, tylko ja?
Nic, nic.
<laughs> Tak, no.
O, przejucha.
Dobra, dobra.
Miko Shot? Nie wiem, to... Co, trzeba wyjść normalnie?
Ta, ta. No.
jednak pozycji zbyt dużo eliminacji. Na razie jednak złapany tylko Hades. Sytuacja finalnie czterech na czterech. Snappi wychyli, powinien mieć przewagę. Roy wyciągnięty. No i HooXi, pozostaje on sam, chociaż już w tym momencie zauważony również i Zyphon. No i ten nade.
Oj, ten nade będzie zabójczy. No i pada, pada Maden z, z fragiem, jest to podejście, Snappi Spinx i zostaje tylko Jabi. No tym razem to nie może mu się udać!
Jest!
Jabi nie był w stanie zdobyć nawet jednego fraga.
szesnaście do dziesięciu. Mamy to! W końcu!
Więcej byśmy oczekiwali sobie po, po graczach, po graczach ENCE. No przede wszystkim też troszeczkę mnie martwi jednak ta dyspozycja Hadesa. Cały czas czekamy.
Na bombsite, a jest pusto i proszę bardzo, jak na overpassie, ale odwróciły się role, teraz to FaZe dominuje, kiedy rywal gra na pełnym uzbrojeniu, a FaZe oczywiście na pistoletach. No rewelacyjne to wejście na bombsite, a fenomenalne heady. I już przewaga kolosalna, gonią, jeszcze gonią, żeby nie dać zachować tych P M-ów zawodnikom antyterrorystów, tylko że widzimy, jak ustawiony jest Plopski, on może zaskoczyć, on może wejść na plecy. Jeszcze frag dla es-tag-a. Teraz zobaczmy, zegarek bomby tyka i teraz mogą zaskoczyć. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dwóch na jednego!
Nie, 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 nie ma czasu, nie zdążą. No tutaj Karrigan, Karrigan nie może na to pozwolić.
Defuse jest! O Boże! O Boże, co tu się dzieje? Broi bombę na raz w tym momencie!
Nie, nie wierzę! Co jest?
Niemożliwe!
Nie!
Niemożliwe staje się faktem!
Nie!
Niemożliwe staje się faktem! Dwa, dwa, dwa do zera!
Co tu się stało? Co za runda?
Brazylijska samba w końcu gra, a na bombsite A już Furia!
Naprawdę świetnie, szczególnie na Nuke'u.
Кирилл, как ты думаешь, если бы ты проходил тест «Кто ты из ENCE», каким игроком ты бы был?
O.
O kur... Dycha! Silchi, P, I, I. Okay, so yeah, I just decided that I... Problemy, żeby rundę domykać, a tymczasem Elektronik mocno się tutaj spalił. Simple, oj, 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 zabolało mocno i jednego i drugiego zawodnika. Simple jeszcze w ten sposób oddaje życie.
Chyba nie spojrzał.
Ale przecież cały czas ja piszę tam z nimi, że kurde i...
No nie wiem właśnie, to, no to nie wiem, nie mogą chwilę poczekać, jak mamy problem, żeby ogarnąć?
Jest osiemdziesiąt siedem osób.
I nawet Jacob wie, że... Bo pytałem, czy trzeba wyłączyć.
No i wi widzą, że mamy problem z tym, nie? No widzą, że mamy problem i muszą startować teraz, no spoko, dobra, nie wiem. Idę.
Nie no, restartują znowu, nie?
Ja wyjebany, idę stąd. Spotkanie naprawdę ma takie tempo. Może się to podobać.
No lecą znowu pod bombsite A.
No ale tutaj Patsy.
Ale odpowiada, odpowiada agresją Spirit.
Agresja, zobacz. No właśnie, agresja budzi agresję i tutaj... Oj, Dexter, wow! Ale fakowy strzał!
Mówiłeś, mówiłeś y, o tym snajperze, mówiłeś, że lubi grać agresywnie, mówiłeś, że czekasz na takie zagrania z jego strony, no i w końcu się doczekałeś.
I tutaj zobacz, wie już Magic, czego się spodziewać. Wcześniej dwójkowo próbowali właśnie.
Dycha, I noticed you're wearing a Polish flag, and I think we might have some Polish fans in the audience. Is there anything you'd like to say to them as you're representing them today?
Can I say it in Polish?
You may.
E, No dziękuję wszystkim, że tu jesteście i no postaramy się zagrać jak najlepiej.
Dziękuję, Dycha. Do you mind giving me a quick translation?
I just said that I'm very happy that they are here and we will do our best.
We know you will. Thank you so much. I'm going to also come to Blade. Now, you've said ENCE are some of your tough
Czyżby w takim momencie, no bardzo ryzykownie.
Nie ma czasu za bardzo.
Nie no, jest czas jeszcze, żeby wejść, wydaje mi się. Teraz frag dla Ropza.
Czy zdąży dobiec tą bombą?
Zdąży jeszcze, wydaje się, spokojnie Broki. sześć sekund, pięć, no zdąży, zdąży podłożyć, tak jest.
No, tak na ostatnią chwilę.
Na ostatnią chwilę, ależ teraz pokazali grandes cojones zawodnicy FaZe, by zrotować w takim momencie, ale jeżeli chcesz wygrać na Navi, jeżeli chcesz wygrać finał Majora, to właśnie w taki sposób, pokazując moc FaZe Clan przed wielką szansą, żeby domknąć pierwszą mapę, rzutem na taśmę po takich problemach, tarapatach, ale jednak Broki oddaje strzał, pora przeładować. Antyterroryści będą to odbijać, wyjście przez smołka, czyżby tak to wygląda? Ale ta przewaga jest kolosalna, teraz tylko nie popełnić błędu. Jest wyjście dwójki rywali, Simple z eliminacją. Bumicz jeszcze trafia, Broki zostaje sam, Broki jeden na jednego, Broki, koniec! Dziewięć...
Ale, i ale bym poleciał z tymi wszystkimi tam na tym czacie, powy, po, powyciągałbym ich przez ten komunikator.
No bo nie, no wkurwia mnie takie coś, cholera jasna.
I <laughs> znak się ciśnie.
Czat po prostu Izak przeklnął.
Izak przeklnął. Izak się odpalił. <laughs>
Też widać zaangażowanie. I na co warto zwrócić uwagę? U nich nie ma takiego zawodnika, jakim jest chociaż w tym momencie Karrigan. Tutaj cały zespół walczy o to, aby pojawiła się ta trzecia mapa, chociaż no ciężko walczyć przeciwko takiemu twistowi. trzydziesta druga eliminacja zabezpieczona. Chopper jednak jeszcze z fragiem i sytuacja czterech na dwóch twist, ależ rewelacyjnie teraz Rain, ten duet prowadzi FaZe do zwycięstwa.
dwadzieścia trzy dwadzieścia jeden, dwa punkty z rzędu zdobyte po stronie ofensywnej w dogrywkach. To znakomity, znakomita sytuacja za FaZe, ale jeszcze Magix walczy, jeszcze chce dać nadzieję. To byłoby coś nieprawdopodobne, jakby zwyciężyć takiego klacza. Magix, on to może zrobić, przed nim Rain, mający trzydzieści cztery eliminacje. Jak to wszystko zostanie rozwiązane? Czas ucieka, Magix, tak jest, tak jest, tak jest! Jeden na czterech, on to wygrywa z tym spokojem na twarzy, nie będzie dwóch punktów z rzędu, będzie odpowiedź, ależ oddali to teraz zawodnicy FaZe.
Co się tu dzieje?